Solo estamos tu i yo, no hace falta masz. Morita, morita, morita! Que lo abra, que lo abra, que lo abra. Uwielbiam dziękuję. Strzeż ją, panie. Proszę. Można? Usiądź. Znasz zasady naszego internatu. Niestety w twoim wieku musisz nas opuścić i sama zmierzyć się ze światem.

Fundacja, która nas wspiera, przeznacza pewną sumę na usamodzielnienie się dziewcząt. Masz trochę czasu, by znaleźć pracę i mieszkanie. To nie jest duża kwota, ale na start wystarczy. Dziękuję. Drzwi naszego zakonu zawsze będą dla ciebie otwarte. Wiem. Nigdy nie zapomnę, ile dla mnie zrobiłyście. A my dnia, kiedy znalazłyśmy cię błąkającą się po ulicach, byłaś taka maleńka. Umiałaś tylko powiedzieć, jak masz na imię. Byłaś sama, opuszczona i bezbronna. Dlatego się tobą zajęłyśmy. Władze pozwoliły przewieźć cię do sierocińca w Guadalajarze, a później przeniesiono nas tutaj, do stolicy. Zawsze byłaś z nami. Nigdy nie zrozumiem dlaczego rodzice mnie opuścili. Nie pojmuję tego. Idę do pracy, pa kochanie. Ślicznie wyglądasz. Bosko. Czyje to? Tej dziewczyny, dla której byłaś taka niemiła. Wypadło jej w windzie, miałem jej oddać. Co się dzieje? Będziemy tęsknić. Ja też. Co się stało? Zgubiłam portmonetkę. Tę, którą dostałam w zeszłym roku na urodziny. Pewnie wypadła ci na pokazie. Tak. Było takie zamieszanie. Nie powiedziałaś, dlaczego nie chciałaś porozmawiać z panią Wiktorią. Była bardzo zajęta. Na pewno chętnie Cię przyjmie, jak ją odwiedzisz. To dobra kobieta. Polubiła Cię.